Cześć, dzisiaj chciałbym Wam opowiedzieć o bardzo fajnych akcesoriach, bo akcesoriach przeznaczonych do konsol, które są o tyle ciekawe, że ja nie tylko je opiszę, ale będę mógł je także Wam rozdać. Zapraszam. Dzieje się tak, ponieważ ten materiał powstał we współpracy z Allegro oraz marką FroggieX, która swoje sprzęty sprzedaje właśnie m.in. na Allegro. I dzisiaj pochylimy się nad dwoma produktami i oba z nich to są stacje dokujące przeznaczone do konsol PlayStation oraz Xbox. I tak naprawdę w tym momencie zastanawiam się, od czego tutaj w ogóle zacząć, ale to jest trudne zadanie, ponieważ te sprzęty są bardzo do siebie podobne i różne jednocześnie. Ale mniej więcej powiem Wam, o co tutaj chodzi. To są stacje dokujące, które mają pełnić wszystkie możliwe role. Być takim sprzętem all-in-one, chciałoby się powiedzieć, i tak trochę jest. Bo jak widzicie, tutaj w tej stacji dokującej zmieściła się moja konsola PlayStation 4 Pro. Bardzo fajny sprzęt, jak dobrze wiecie, ale jeżeli macie PlayStation 4 albo PlayStation 4 Slim, to ono także tutaj wejdzie dzięki specjalnym adapterom, które są dołączone do zestawu. Ponadto mamy tutaj wejścia na pady, więc te pady nie tylko tutaj leżą, żeby nie było, one także się ładują, bo w zestawie otrzymujemy takie oto przejściówki, chciałoby się powiedzieć, na mikro USB. To się wpina tutaj. Mamy tutaj już nie USB, tylko piny. Wsadzamy tutaj i kiedy całość jest podłączona do prądu, po prostu te pady nam się doładowują, więc to jest bardzo wygodna rzecz. Ja sam miałem podobną stację dokującą do swoich padów, tylko to było oddzielne akcesorium, a tutaj mamy tu wszystko w jednym takim pudełku, w jednej tacce, chciałoby się powiedzieć. No i możecie zastanawiać się w tym momencie, ale po co konsola jedna albo druga ma tutaj w ogóle być w środku, że po co? Przecież ona może normalnie stać albo może sobie leżeć. No tak, ale pamiętajmy, że te konsole się grzeją, szczególnie PlayStation 4 Pro, jak się na tym coś gra, to dźwięk jest, jakby chciała odlecieć, naprawdę. I potrzebują dodatkowego chłodzenia. I tutaj to chłodzenie jest, bo tutaj pod spodem znajdują się wentylatorki, które są zasilane, jak widać, bezpośrednio z konsoli. Zresztą te ładowarki też są zasilane bezpośrednio z konsoli, bo to jest tylko jeden kabelek i te wentylatory po prostu dodatkowo chłodzą konsolę. Więc mamy tutaj stojak na konsolę, mamy stojak na pady, ale to nie wszystko, bo kiedy odwrócimy to w ten sposób, no to widzicie też, że mamy tutaj stojak na pudełka, więc jeżeli ktoś kupuje gry w wersji fizycznej, no to może je mieć po prostu razem obok konsoli. Jak widać, tutaj zmieści się raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 gier, więc to też jest taki miły dodatek. Możemy mieć wszystkie rzeczy od PlayStation w jednym miejscu. I możecie zastanawiać się, ile taki gadżet kosztuje i to jest koszt 109 zł, jak przed chwilą w sumie sprawdzałem. I czy to jest dużo, czy mało? Moim zdaniem to jest absolutnie akceptowalna cena, bo kiedy spojrzycie na ceny samych stacji dokujących do padów, to one kosztują właśnie tak ponad stówę nawet się zdarza. Ja za swoją płaciłem 139 zł, a nie było tutaj ani wentylatora, nie było stojaka na płyty, nie było tych fajnych adapterów do padów, więc naprawdę ten gadżet mi się bardzo podoba. I zacząłem od stacji dokującej stworzonej z myślą o konsolach PlayStation z bardzo prostego powodu, a mianowicie no, większość osób w kraju korzysta z PlayStation i to po prostu Was bardziej interesuje. Teraz jednak przejdziemy do stacji stworzonej z myślą o konsolach Xbox i tutaj tak samo jak w przypadku tej stacji do konsol PlayStation. Tutaj możemy włożyć Xboxa One starego, możemy włożyć Xboxa One S, możemy włożyć Xboxa One X. Nie bójcie się, że te konsole nie będą pasować, bo będą. Tutaj mamy odpowiedni zestaw adapterów. Tak samo jak w tym przypadku stację podłączamy do konsoli za pomocą jednego kabelka USB, który oczywiście jest w zestawie. Mamy tutaj z tyłu półeczkę na gry, żeby sobie je kolekcjonować, ale jak mówiłem, ja korzystam z Game Passa, więc w tym przypadku jest ona pusta. No i mamy tutaj też ładowarki do padów i część osób może zastanawiać się, ty no Dawid, ale przecież pady od Xboxa to są na baterie, a nie akumulatory, one się tu nie naładują. Ludzie, tu nikogo nie ma.
Ludzie, przecież tu nikogo nie ma.
Ale naładują się z bardzo prostego powodu, bo tutaj do tej stacji dokującej są dołączone odpowiednie akumulatory właśnie do padów. Ja je tutaj już włożyłem i one zastępują te baterie paluszki, więc wkładamy tutaj taki właśnie akumulator ponownie. I tak samo jak w przypadku wersji PlayStation mamy tutaj te takie adapterki na mikro USB. Wpinamy, wkładamy pada i ten bez problemu się ładuje. Więc mamy tutaj do czynienia tak naprawdę z bardzo podobnymi urządzeniami, tylko stworzonymi dla różnych platform. Dlatego tutaj znalazły się te akumulatory, dlatego tutaj ich nie ma. No i z tego powodu też ta stacja stworzona z myślą o Xboxie jest droższa, bo za to, jak już mówiłem, zapłacimy 109 zł na Allegro, a za to, jak patrzyłem, to było jakieś około 150 zł. No i możecie się zastanawiać, że ale dlaczego przecież to o połowę drożej, tak nie może być. No może być, bo tutaj mamy dołączone te dwa akumulatorki, a dwa akumulatorki do Xboxa za 50 zł, no to moim zdaniem jest bardzo spoko cena i nie należy na to narzekać. No i w tym momencie powinienem się pożegnać, ale przecież miałem jeszcze powiedzieć, w jaki sposób możecie otrzymać takie stacje dokujące. Dogadałem się z firmą FroggieX, że będę mógł rozdać 10 takich stacji i nie martwcie się, że 5 dla PlayStation, 5 dla Xboxa. Ja wiem, że większość ludzi korzysta w tym kraju z PlayStation, więc po prostu umówiłem się na 10 stacji dla tych osób, które wygrają w naszym małym konkursie, jeżeli można tak to nazywać. Nie mamy tutaj specjalnie wyszukanych zasad, po prostu napiszcie w komentarzu, dlaczego chcielibyście otrzymać taką stację i jakieś tam najciekawsze komentarze po prostu wybierzemy. Nie będziemy się raczej sugerować tym, który komentarz będzie miał najwięcej łapek w górę, to on musi wygrać, chociaż to może Wam pomóc z tego samego powodu, jak nam pomagają te łapki w górę pod filmem. No bo jeżeli dużo osób zalajkuje Wasz komentarz, no to przecież będziecie wyżej się nam wyświetlać, więc łatwiej Was zauważymy. Więc mimo wszystko warto o tą swoją promocję jakoś zadbać. Można ten film wysłać znajomym i powiedzieć, a weź mnie załapkuj, żeby mi Grubas Kosiński dał stację dokującą do mojego PlayStation albo Xboxa. No i jak dużo osób tak zalajkuje, to my po pierwsze będziemy mieli większy zasięg, tylko po to to mówię, zawsze może się uda, a Wy będziecie mieli większą szansę, żeby otrzymać właśnie taką stację dokującą do PlayStation albo do Xboxa. Więc mam nadzieję, że te produkty Wam się podobają. Mi się naprawdę bardzo spodobały, bo one są po prostu takie praktyczne, niedrogie, fajne. No super, naprawdę. Podobają mi się i gdybym nie trzymał konsol pod telewizorem, tylko by stała obok telewizora, to na pewno moje konsole też by stały w takich stacjach. No i to było wszystko już, co mieliśmy do powiedzenia. Teraz pamiętajcie o tym, żeby napisać te komentarze, w których powiecie, dlaczego chcecie dostać stację dokującą do swojej konsoli. Napiszcie koniecznie jaką, żebyśmy wiedzieli. No i poza tym, co możecie zrobić? A, zasubskrybujcie nasz kanał, zawsze o tym zapominam. A poza tym, jeżeli macie chęć, to możecie mnie śledzić na Twitterze albo Instagramie, gdzie mój login to kosa64 i mam też konto facebookowe Kosiński Testuje. Tam też zapraszam. Więc co? Widzimy się niebawem. Pamiętajcie, że jeżeli nie wygracie tych stacji, to możecie kupić na Allegro. I zapraszam na następne filmy, które pojawią się już za kilka dni. Cześć!